Już za cztery miesiące zacznie obowiązywać nowa ustawa o ochronie praw nabywcy lokalu mieszkalnego lub domu jednorodzinnego. Znowelizowana ustawa wprowadza definicję legalną umowy deweloperskiej i określa szczegółowo jej elementy.
Przede wszystkim należy zwrócić uwagę, że umowa deweloperska została zdefiniowana w ustawie po raz pierwszy. Wcześniej to pojęcie funkcjonowało w języku potocznym, natomiast nie doczekaliśmy się jak do tej pory wyraźnej regulacji ustawowej dotyczącej tej umowy. Taka regulacja pojawiła się po raz pierwszy i zgodnie z nią umowa deweloperska jest to umowa, na podstawie której deweloper, czyli przedsiębiorca, który trudni się zawodowo budowaniem budynków mieszkalnych, zobowiązuje się wybudować taki budynek i przenieść własność lokalu mieszkalnego w tym budynku na rzecz nabywcy. A nabywca, osoba fizyczna, zobowiązuje się do zapłaty określonego wynagrodzenia na rzecz dewelopera. W tym kontekście należy też zwrócić uwagę, że ustawa dotyczy tylko nabywców osób fizycznych, to znaczy, że jeżeli lokal nabywa spółka, stowarzyszenie czy fundacja, to wówczas taka umowa nie będzie umową deweloperską w rozumieniu ustawy.
W myśl nowych przepisów na dewelopera zostały nałożone dodatkowe obowiązki, które musi wykonać jeszcze przed zawarciem umowy deweloperskiej. Są to między innymi sporządzenie prospektu informacyjnego, jego doręczenie na żądanie zainteresowanego, jego bieżąca aktualizacja oraz zapewnienie możliwości zainteresowanej osobie zapoznania się w lokalu przedsiębiorstwa z dokumentami wskazanymi w ustawie.
Ustawa przewiduje szereg dodatkowych obowiązków dla deweloperów. Między innymi można wskazać tutaj obowiązek sporządzenia prospektu informacyjnego. Jest to taki prospekt trochę zbliżony do prospektu emisyjnego spółki, która wchodzi na giełdę i przewiduje szereg dodatkowych obowiązków, które w tym prospekcie należy umieścić. To znaczy tak, ten prospekt musi regulować kwestie dotyczące samego dewelopera, czyli przewidywać, czy ten, podawać informacje na temat tego, czy ten deweloper ma jakieś doświadczenie, jeżeli chodzi o budowę budynków, czy prowadzone przeciwko niemu były na przykład postępowania sądowe, jak również informacji dotyczących nieruchomości, to znaczy powinien prospekt określać, czy deweloper posiada tytuł prawny do tej nieruchomości, jaki to jest tytuł prawny, czy ma już pozwolenie na budowę, czy też jeszcze go nie ma. Także te wszystkie kwestie w tym prospekcie powinny zostać ujęte. Ponadto deweloper musi zawrzeć umowę ze swoim klientem w formie aktu notarialnego. Dotychczas istniała jedynie taka, taka możliwość, natomiast teraz już jest to obowiązek, czyli że jeżeli ktoś zamierza kupić mieszkanie u, u dewelopera, to taka umowa powinna zostać zawarta w formie aktu notarialnego, a roszczenia z tej umowy powinny zostać wpisane do księgi wieczystej prowadzonej dla nieruchomości, na której planowane jest wybudowanie budynku.
To taka sytuacja ma lepiej zabezpieczać interesy nabywcy.
Ustawa wprowadza środki ochrony nad powierzonymi deweloperowi wpłatami pieniężnymi, przewidując, iż zapłata ceny za lokal mieszkalny odbywać się będzie przez rachunki powiernicze.
Ustawa wprowadza również właśnie obowiązek zabezpieczenia interesów finansowych nabywcy lokalu w przypadku ewentualnej upadłości dewelopera lub odstąpienia od umowy przez nabywcę, na przykład dlatego, że deweloper nie ukończy budowy. I w takiej sytuacji deweloper w przypadku każdej realizowanej inwestycji, począwszy od dnia wejścia w życie ustawy, będzie musiał ustanowić otwarty rachunek powierniczy lub zamknięty rachunek powierniczy.